Hej wszystkim! Jeśli jesteście nowi, to ja jestem Wiki-chan, od ponad 10 lat jestem cosplayerką, a od 3 absolwentką studium aktorskiego. Jeśli te tematy Was interesują, czyli cosplay i aktorstwo, aka występy, zostańcie ze mną na dłużej. Jeśli natomiast się znamy, to witam Was ponownie serdecznie po długiej przerwie, spowodowaną brakiem czasu na cokolwiek. Dosłownie nie miałam czasu napisać scenariusza do filmiku, a co dopiero go nagrać. Ale sporo się działo, bo w sierpniu było Animatsuri w Warszawie, na które robiłam po dłuższej przerwie dość pracochłonny strój, jakim była Raptalia. 2 tygodnie później jechałam nad morze, na które też zabierałam strój, który także musiałam uprzednio skończyć. A jeszcze 2 tygodnie po wyjeździe nad morze był bal cosplayowy, na który, uwaga, tak, również kończyłam cosplay, to nawet 2, bo dla siebie i dla mojego balowego partnera. Także jak idzie o cosplay, miałam co robić, a do tego dochodziły rzeczy prywatne i w ogóle życie, także na nagrywanie nie było kompletnie czasu. I szczerze mówiąc nawet za bardzo siły. Ale już jestem ponownie. W sekrecie Wam powiem, że tworzy się dla Was tutorial krawiecki, który jest równie pracochłonny jak strój Raptalii, ponieważ chcę, żeby wyglądał dobrze oraz żeby był dla Was zrozumiały i pomocny. Mam nadzieję, że pojawi się w tym miesiącu, no i szybciej niż obecny materiał, także trzymajcie kciuki. No i właśnie dlatego, że zajmuje mi on tyle czasu, w tak zwanym międzyczasie uznałam, że nagram dla Was następny filmik o występach. Poprzednio mówiłam o pozwalaniu na scenie, czyli jak stworzyć swój zupełnie pierwszy występ cosplayowy, link w opisie. A dzisiaj chcę powiedzieć coś więcej, jakby zacząć, nazwijmy to, serię filmików, w których będę rozwijać tematykę, jak w ogóle przygotować się do występu scenicznego, co przygotować, na co zwrócić uwagę, żeby w ogóle go ułożyć, żeby po prostu był fajny, ciekawy i abyśmy wy na scenie dobrze się bawili. Tak więc jeśli macie przed sobą kolejny występ i chcecie, żeby był fajny, albo jesteście na tyle ambitni, że chcecie, by wasz pierwszy raz na scenie był naprawdę nieziemski, to zapraszam. Słuchajcie dalej. Zaczynamy.
Na początek zastanówcie się, kim jest wasza postać, którą cosplayujecie. Czy to rycerz, wojownik, czarodziej, płatny zabójca, humanoid, a może zwykły uczeń liceum. W jakim świecie się znajduje? Czy to współczesność, czy przeszłość, wirtualna rzeczywistość, odległa przyszłość, może isekai, czy jakakolwiek epoka w historii. I na koniec początku, co w tym świecie ta postać robi? Czy to jest jakaś księżniczka, która bardzo chce przejąć władzę, ale z jakiegoś powodu nie może? Albo odwrotnie, nie chce być księżniczką, a wszyscy tego nie wymagają. Może być to również jakiś uczeń, który został przeniesiony wirtualnie czy w jakikolwiek inny sposób do innego świata, w którym nagle musi się odnaleźć i nauczyć się tam żyć. I wiele, wiele innych przykładów postaci i serii mamy miliony, więc wybór do koloru. Więc kiedy mamy już to wszystko, to teraz musimy zastanowić się, jaka nasza postać jest. Czy jest wiecznie uśmiechnięta? Czy jest smutna? A może ma permanentnego poker face'a? Gdyż każda postać ma jakieś charakterystyczne miny, pozy, sposób poruszania się. Tutaj na przykład, o co mi konkretnie chodzi, dodam takiego Jacka Sparrowa, który no jest bardzo popularną postacią w popkulturze i nie da się go z nikim innym pomylić. Także to jest przykład właśnie bohatera, który ma szczególną tylko swoją mimikę i sposób chodzenia, w ogóle sposób wszystkiego jest niepodrabialny. Więc musicie zastanowić się, jaka w kontekście tego wszystkiego jest wasza postać. No i kiedy mamy już to wszystko, to teraz możemy zacząć układać nasz występ. Spytacie jak? Otóż podam takie przykłady do kilku postaci, nie konkretnych, tylko do jakby rodzajów postaci, do tego, czym się zajmują w danej serii. Wróćmy do tej księżniczki, którą podałam na początku. No bo księżniczek mamy w popkulturze całe mnóstwo. Najbardziej chyba popularny, jeden z najbardziej popularnych, nazwijmy to, jest myślę Merida, która właśnie jest księżniczką, która księżniczką wcale być nie chce. Ma gdzieś etykietę dworską, eleganckie zachowania i w ogóle cokolwiek, co się wiąże z tematem bycia władczynią. Przeciwieństwem takiej postaci niech będzie księżniczka lub książę oczywiście, który bardzo chce przyjąć władzę, chce być królem, ale są jakieś powody, dla których nie może lub po prostu świat jest przeciwko niemu. Co w takim występie możemy teraz pokazać? Przykładowo, możemy nagrać monologi, wewnętrzne przemyślenia naszego bohatera, dialogi postaci, które odpowiadają za fakt, że nasz bohater nie może ruszyć do przodu, nie może czegoś wykonać, które będą typowe, w których będzie jasno powiedziane, w jakiej sytuacji się znajduje nasz bohater.
Możemy też stworzyć dialogi z naszego bohatera, którego wystawiamy, z kimś innym z serii. Ale tak, żeby wiadomo, o co chodzi. I tutaj, skoro mowa o dialogach w jakichkolwiek nagrywanych tekstach, ważna uwaga. Weźcie pod uwagę naprawdę, żeby te teksty były nagrywane w języku zrozumiałym dla większości, czyli darujcie sobie japoński. Ja wiem, że najłatwiej jest wyciąć jakiś fragment z anime, ale mało kto zrozumie, o co chodzi. Nawet fani serii mają z tym problem, ale jeżeli już musicie wziąć po japońsku, to zróbcie do tego napisy po polsku. A jeżeli macie możliwość nagrać te dialogi po angielsku lub po polsku, no po angielsku to zwykle można pobrać, myślę, a po polsku raczej nagrywać samodzielnie, to zróbcie to. Wasza prezentacja będzie o wiele bardziej zrozumiała, jeżeli język, w jakim ją prezentujecie, będzie rozumiała większość, nawet wszyscy, tak? Bo jeżeli zrobicie w języku, który nie jest zrozumiały dla wszystkich, a japoński taki nie jest, no to wasz występ zrozumieją tylko nieliczni. A to zrozumie jury, to będzie zwykłe szczęście, jeżeli akurat tę serię oglądało. Także nie polecam, bo widzowie będą lepiej rozumieli występ i będzie się po prostu też bardziej podobał, jak będzie zrozumiałym dla wszystkich języku. Innym przykładem bohatera niech będzie detektyw. Jakikolwiek, nie wnikam, czy to jest detektyw kobieta, mężczyzna, czy to jest seria popularna, mniej czy bardziej, nieważne. Każdy detektyw zazwyczaj, bym powiedziała, no, sprowadza się do pewnych podobnych aspektów, zachowań, tego, co taka postać sobie robi. Zazwyczaj prowadzi jakieś śledztwo, zajmuje się właśnie sprawami kryminalnymi, na różne oczywiście sposoby. I te sposoby są właśnie dla postaci charakterystycznej i to weźcie pod uwagę w waszym występie. Ale tak na ogół, do takiego występu można przygotować jakieś książki, dokumenty, które możecie nawet w stanie stworzyć do występu, można użyć lupy do szpiegowania na scenie. Jeżeli postać takową ma, to oczywiście jakaś fajka, cygaro, papieros, cokolwiek. Każdy rekwizyt, który ma związek z postacią lub nawet z serią, będzie przydatny i urozmaici wasz występ oraz pozwoli wam pokazać więcej ciekawych rzeczy. A co jeśli mamy zupełnie zwykłego bohatera, jakiegoś ucznia bądź uczennicę? Wydawać by się mogło, że ciężko tu pokazać coś fajnego, nic bardziej mylnego. Każda postać ma coś, czego nie lubi, bądź czego nie cierpi. Możecie pokazać przykładowo chłopaka czy dziewczynę, który się uczy, przygotowuje do egzaminów. Albo i to, i to, zestawić również do tego to, co lubi, czego nie lubi. Kontrast na scenie będzie fajny, będzie różnorodność nastrojów, przez co będzie oczywiście ciekawiej. Poruszę też taki aspekt, bo nieraz widziałam też, jak ludzie pytali na różnych grupach, Co zrobić na scenie, kiedy na przykład wystawiamy jakiegoś czarodzieja bądź czarodziejkę? No, jak wiadomo, w naszym świecie magia nie istnieje, nie możemy ruszać przedmiotami. Nie możemy teoretycznie, ponieważ jeżeli konwent udostępnia nam do występu ekran, to właściwie taki ekran można zrobić cały występ. Oczywiście nie przeginajmy z jego użyciem, też sami coś na scenie róbmy, ruszajmy się, bądźmy dynamiczni, ale na takim ekranie możemy dać wideo używanie właśnie magii, czy to rzucanie jej rękoma, czy jakąś różdżką. Możemy wykonywać na scenie odpowiednie ruchy, nawet wypowiadać inkantacje, które będą nagrane w podkładzie do naszego występu, a na ekranie pokazać efekty tych zaklęć. Lub możemy też skorzystać z pomocy obsługi cosplayowej, helperów, czy wziąć też własnego helpera, który może nam pomóc przestawiać na scenie przedmioty. Widziałam już takich występów co najmniej dwa. Naprawdę coś takiego bardzo fajnie wygląda, że mamy na scenie krzesła czy stoliki, albo nawet jakiekolwiek inne, samodzielnie nawet stworzone przez nas rekwizyty, jakieś, które będą po prostu lekkie. I taka osoba może zza kotary, zza kulis na odpowiednią, prawda, w odpowiednim momencie, kiedy na przykład ruszamy ręką, czy jakąś laską, czy różdżką, może tą rzecz pociągnąć. Oczywiście ta rzecz musi być uprzednio czymś przywiązana, najlepiej jakimś sznurkiem. I powiem Wam, że to naprawdę robi efekt. Przykładem takiego występu, nie ma serii taki był występ ostatnio właśnie, nie powiem Wam teraz z jakiej serii, bo nie pamiętam, a ogólnie nie znam tej serii, ale właśnie koleś wygrał za najlepszy występ, bo po prostu na scenie wszystko latało. <laughs> Helper po prostu pociągał za linki za kulisami i to naprawdę było super efekt. Także polecam do takiej postaci tego typu występy. Więc jak widzicie, tak naprawdę po głębszym zastanowieniu się, po zrobieniu analizy naszej postaci, do każdego można ułożyć coś fajnego. Do każdego można ułożyć występ, który będzie ciekawy, który będzie miał jakąś treść i przy którym również my będziemy się dobrze bawić. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was pomocny, że okaże się przydatny w tworzeniu Waszej własnej prezentacji. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę, zostawcie po sobie jakiś ślad. To będzie dla mnie znak, że informacje, które przekazuję, są dla Was interesujące oraz pomoże mi w zasięgach. A na dzisiaj kończę. Mam nadzieję, że kolejny materiał, o którym mówiłam, że się tworzy, pojawi się wcześniej od tego. Także wyczekujcie. Zapraszam Was do subskrypcji, do dzwoneczka i dawania uwag w komentarzach. I do zobaczenia. Pa, pa!